osiemdziesiąta siódma minuta, podchodzisz do rzutu karnego. Powiedz mi, nogi nie uginały się?
No wiadomo, że odpowiedzialność była i no co, ale trzeba zachować chłodną głowę i strzelić bramkę i to mi się udało. Jestem szczęśliwy i fajnie, że zdobyliśmy punkt. No, myślę, że za drugą połowę to należały nam się trzy punkty. No, niestety niewykorzystane parę sytuacji w drugiej połowie, ale dobry punkt.
Więc y, czujesz niedosyt po tym spotkaniu, bo szczególnie w drugiej połowie byliście stroną przeważającą. Czego brakło? Skuteczności?
No tak, tak jak powiedziałem, właśnie były sytuacje, w których mogliśmy strzelić bramkę, no i zabrakło, zabrakło tej skuteczności, ale myślę, że na takim trudnym terenie ten punkt nie jest zły. Wiadomo, wiadomo, jest niedosyt, ale trzeba się cieszyć i z tego punktu i przygotować się do kolejnego meczu u siebie.
Za wami dłuż, dłuższa przerwa w lidze, teraz powrót na boisko musiał pewnie smakować.
Pewnie, pewnie wszyscy już byliśmy niecierpliwi, żeby już grać, grać mecz o punkty i jeszcze na takim dobrym boisku, stadionie, wiadomo, no i, i fajnie, fajnie, że się udało, że wieziemy do Nowego Sączu punkt. No i tak jak mówię, przygotujemy się do następnego meczu, bo zaraz następny mecz, no i u siebie chcemy wygrać.